14 minut po godzinie 8.
Gość Kalejdoskopu.
Wojciech Dyląg, regionalny podkarpacki rzecznik prasowy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W Rzeszowie odbędzie się dziś ogólnopolska konferencja związana z Dniem Bezpieczeństwa i Ochrony Zdrowia w Pracy oraz z okazji Międzynarodowego Dnia Pamięci Ofiar Wypadków przy Pracy i Chorób Zawodowych. Zacznijmy jednak od bezpieczeństwa w miejscu pracy. Na Podkarpaciu od początku roku doszło do 8 wypadków śmiertelnych. Doszło też do licznych takich drobniejszych wypadków. Okazuje się, że rutyna i przeświadczenie, że doskonale znamy swoje miejsce pracy, to najczęstsze przyczyny tych właśnie zdarzeń. Są one zgłaszane do Państwowej Inspekcji Pracy, ale także do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, gdy na przykład osoba, która uległa wypadkowi, czy też jej rodzina zwraca się z wnioskiem o świadczenia.
Tak, dokładnie. Z sytuacji, jeżeli doznaliśmy wypadku przy pracy, Zakład Ubezpieczeń Społecznych przysługują świadczenia z tego tytułu. Oczywiście mówimy tu o osobach ubezpieczonych w ZUS-ie, czyli osoby, które pracowały legalnie, uległych wypadkowi przy pracy lub chorobie zawodowej, mają prawo do ubiegania się do ZUS-u o wypłatę jednego z szeregu różnych świadczeń. Z tego tytułu to, co najczęściej jest skutkiem wypadku, czyli zwolnienie lekarskie, czyli ten zasiłek chorobowy jako następstwo, mogą być to świadczenie rehabilitacyjne, zasiłek wyrównawczy, ale to myślę najbardziej popularne to jednorazowe odszkodowanie właśnie na skutek urazu, który powstał wskutek wypadku przy pracy, czy też choroby zawodowej.
Czy to świadczenie ma jakąś określoną wysokość, jeżeli właśnie jest wypłacane takiej osobie?
Tak, dokładnie. Od 1 kwietnia obowiązują nowe, wyższe kwoty. Za każdy procent stałego lub długotrwałego uszczerbku na zdrowiu przysługuje 1636 zł. O to, w ilu procentach doznaliśmy tego uszczerbku, decydują lekarze w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. 2024 rok to ponad 19 milionów złotych wypłaconych jednorazowych odszkodowań przez ZUS na Podkarpaciu. Ponad 1000, a tak naprawdę ponad 2000 osób ubiegały się o to świadczenie i to świadczenie w postaci jednorazowego odszkodowania zostało wypłacone.
O to świadczenie mogą ubiegać się tylko osoby, które mają legalne zatrudnienie, które mogą wykazać się właśnie takimi dokumentami. Jeżeli osoba nie ma tego legalnego zatrudnienia, a ulegnie wypadkowi w pracy, to to oznacza, że takich świadczeń nie otrzyma.
Tak, dokładnie. Podstawą do ubiegania się o świadczenia z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, nie tylko te w związku z wypadkiem przy pracy, ale każde inne, jest to kwestia podlegania ubezpieczeniu, czyli jak słusznie pani wskazała, mówimy tutaj o legalnym zatrudnieniu. W zależności od tego, jaka jest to forma zatrudnienia, umowa o pracę daje nam, czy też szerzej stosunek pracy daje nam pełen pakiet ubezpieczeniowy, w tym ubezpieczenie wypadkowe, ubezpieczenie chorobowe. To są te dwa ubezpieczenia, z których osoby, które uległy wypadkowi, mogą korzystać i mogą korzystać ze świadczeń z tego tytułu, ale są też sytuacje, w których osoby zatrudnione na podstawie umów cywilnoprawnych, mam tu na myśli umowy zlecenia, także mogą podlegać, czy też podlegają ubezpieczeniu w zakładzie pracy w związku z wykonywaną pracą. Co najważniejsze to, jak już wspomniała pani, kwestia bycia legalnym zatrudnienia. Potwierdzone na piśmie warunki zatrudnienia, czyli spełnione te kwestie, o których mówią przepisy prawa pracy, a pokłosiem, czy też w zależności od tego, jaką decyzję, jaką formę zatrudnienia się zdecydujemy, rodzi się obowiązek ubezpieczeniowy względem Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Wypadek przy pracy związany jest często ze zwolnieniem lekarskim, o czym należy pamiętać, kiedy na przykład Zakład Ubezpieczeń Społecznych kontroluje takie właśnie zwolnienie, bo przecież może dojść do takiej sytuacji, że przedstawiciele ZUS-u przyjdą i będą chcieli zobaczyć, jak to zwolnienie jest realizowane.
Tak, dokładnie. Na skutek wypadku przy pracy bardzo często, nie zawsze, ale bardzo często zdarza się, że osoba poszkodowana przebywa na zwolnieniu lekarskim. Jest to szczególny tryb, albowiem wtedy osobie ubezpieczonej, która jest na zwolnieniu lekarskim, na tak zwanym chorobowym, przysługuje 100% podstawy wymiaru składek, czyli 100% prawo do zasiłku, czy też wynagrodzenia chorobowego. Jak pani wspomniała, każda osoba ubezpieczona, która przebywa na zwolnieniu lekarskim, nie tylko na skutek wypadku przy pracy, ale także w innych okolicznościach, musi liczyć się z prawdopodobieństwem, że może mieć miejsce kontrola zwolnień lekarskich. Takie kontrole przeprowadza ZUS, ale w niektórych przypadkach również pracodawca. Pamiętajmy, co jest celem zwolnienia lekarskiego, albowiem celem zwolnienia jest zabezpieczenie socjalne chorego, w związku z tym, że nie może pracować, aby miał środki na życie. W związku z tym wstrzymujmy się od czynności, które mogą utrudniać rekonwalescencję, które mogą utrudniać czy też odwlekać w czasie powrót do zdrowia. Nie podejmujmy do innego dodatkowego zatrudnienia, a z takimi sytuacjami zdarzają się nasi pracownicy, pracownicy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych podczas chociażby kontroli wykorzystywania zwolnienia, czyli tak jak pani wspomniała, pracownik Zakładu Ubezpieczeń Społecznych udaje się pod, co ważne, miejsce wskazane na zwolnieniu lekarskim. Pod ten adres udaje się nasz pracownik, patrzy, sprawdza, czy pracownik w tym czasie rzeczywiście nie podejmuje, czy osoba chora nie podejmuje jakichś innych czynności, które powodowałyby dłuższa niezdolność do pracy, a niestety nie jest odosobnionym zjawiskiem w naszym województwie, że takie osoby podczas zwolnienia lekarskiego niejednokrotnie traktują to jako ekstra urlop, a zwolnienie lekarskie nie jest urlopem. Nie wyjeżdżajmy na wakacje, nie remontujmy swoich nieruchomości, swoich domów, nie wykonujmy prac innych zarobkowych, czy też jakichś prac związanych z zarobkowaniem.
Bo to grozi też, że można po prostu stracić to zwolnienie, ale też można stracić te świadczenia, które przyznaje Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Tak, dokładnie. No sam fakt, że dana osoba nie wykorzystuje zwolnienia lekarskiego zgodnie z jego przeznaczeniem, czyli na przykład wykonuje jakieś prace polowe, a jest sezon wiosenny i mamy świadomość, że takie sytuacje mogą mieć miejsce, może skutkować chociażby właśnie prawem pozbawienia świadczeń z tytułu choroby, które przysługiwałyby w normalnych okolicznościach, jeżeli to zwolnienie byłoby wykorzystywane zgodnie z przeznaczeniem.
Druga ważna kwestia związana z wykonywaniem różnych zawodów to choroba zawodowa. Kiedy o takiej właśnie chorobie mówimy?
Musimy spełnić tak naprawdę dwa warunki. Pierwsze z nich to przepisy mówiące takie rozporządzenie, które zawarte jest, w którym zawarte są właśnie wykaz chorób zawodowych, czyli konkretne jednostki chorobowe, a wśród nich są m.in. choroby narządu głosu, są to pylice, są to również szereg różnych nowotworów. I drugie kryterium, że Tą chorobę spowodowały szkodliwe czynniki występujące w miejscu pracy lub sposób wykonywania pracy. No niejednokrotnie są to choroby właśnie ze względu na pewną rutynowość wykonywanych czynności, wymuszoną pozycję ciała, tryb ubiegania się o te choroby zawodowe również przewidują przepisy, chociażby właśnie wspomnianego rozporządzenia w sprawie wykazu chorób zawodowych.
A jeżeli taka choroba zawodowa zostanie stwierdzona, czy te właśnie takie niezbyt dobre warunki pracy musi wykazać pracownik, czy też może przyjść do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych? Jak to wygląda w ogóle składanie takiego wniosku, żeby takie świadczenie dostać związane z chorobą zawodową?
Przepisy, na których działa i bazuje Zakład Ubezpieczeń Społecznych, przewiduje prawo do chociażby tego <clears throat> jednorazowego odszkodowania zarówno w sytuacji, gdy miało miejsce wypadek przy pracy lub właśnie stwierdzenia choroby zawodowej. O tym, ile procent tego uszczerbku na zdrowiu, bo to będzie determinantem i też uzależniało od wysokość, jaką otrzyma dana osoba tego odszkodowania, decyduje lekarz orzecznik, czyli w jakim stopniu została naruszona sprawność organizmu, czy jest to schorzenie już, które pozostanie z poszkodowanym, czy też jest ono uleczalne, odwracalne, uleczalne.
Odwracalne.
Taka wartość procentowa orzekają lekarze orzecznicy, jeżeli tutaj nie ma zarzutów wobec tej wartości procentowej od samego osoby wnioskującej. Ono się uprawomacnia i na jej podstawie wypłacane są kwoty odszkodowania. A jak już wspomniałem, jest to od 1600 nieco ponad złotych za 1% tego jednorazowego odszkodowania, aż do kilkunastu czy kilkudziesięciu tysięcy, a nawet ponad 100 tysięcy, jeżeli poszkodowany na skutek wypadku zmarł. W takim przypadku to świadczenie może przysługiwać rodzinie zmarłego.
I tutaj jeszcze ważna kwestia związana z chorobami zawodowymi, bo przecież osoba, która ma taką chorobę zawodową, która zostanie stwierdzona, może na przykład pojechać do sanatorium, które jest właśnie z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i może też próbować poprawić swój komfort zdrowotny i też przez to możliwość potem powrotu do pracy.
Tak, dokładnie, ale tu warto sprostować, ZUS nie ma sanatoriów, nie wysyła do sanatoriów, a kieruje na rehabilitację leczniczą, która jest finansowana ze środków Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
No ale tak.
Program takiej rehabilitacji leczniczej jest skierowany do osób aktywnych zawodowo, które właśnie na skutek nie tylko chorób związanych z wypadkiem przy pracy, ale także innych chorób, tych dolegliwości, które mogą się narastać czy pojawiać u osób aktywnych zawodowo, które mogą powodować ryzyko utraty tej zdolności do pracy. Takie ośrodki rehabilitacyjne Zakład Ubezpieczeń Społecznych współpracuje z różnymi miejscowościami. Niejednokrotnie są to takie popularne właśnie miejscowości uzdrowiskowe, skądinąd pojawia się to potoczne użycie sanatoria, ale nie jest to sanatorium, jest to rehabilitacja lecznicza. W zależności od tego, jaki rodzaj schorzenia dana osoba ubiega się, może skorzystać z tej rehabilitacji. Mamy tutaj narządy ruchu, narządy choroby związane z układem krążenia, ale również nowość od tego roku właśnie rehabilitacja powypadkowa.
Ale też ma pan przed sobą taką mapę, na której są zlokalizowane te ośrodki. Czy to oznacza, że osoba, która chce skorzystać właśnie z takiej rehabilitacji, może wybrać sobie taki ośrodek? Czy to na przykład lekarz orzecznik decyduje, do którego ośrodka taka osoba trafia, żeby poprawić jej komfort zdrowotny?
Tych ośrodków jest kilkadziesiąt na terenie całego kraju, w zależności od tego, jaki rodzaj schorzenia. No nie każde ośrodki rehabilitacyjne działają w pełnym zakresie, czyli wszystkie możliwe choroby, które możemy tam leczyć. Tych ośrodków jest kilkadziesiąt, jak wspomniałem, na terenie całego kraju. Osoba, która składa wniosek o rehabilitację leczniczą, nie wybiera. Pierwszy warunek to lekarz w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych decyduje o tym, czy taka rehabilitacja jest właściwa i w ślad za tym dopiero dostaje się skierowanie. Te ośrodki są od de facto Rymanowa, Polańczyka w naszym regionie aż do miejscowości nadmorskich i niejednokrotnie może się zdarzyć tak i zdarza się tak, że osoba, która mieszka w Rzeszowie, w Krośnie, Przemyślu, Tarnobrzegu czy Jaśle, niekoniecznie będzie skierowana do tego ośrodka rehabilitacyjnego na Podkarpaciu, albowiem zdarzają się, że takie osoby wyjeżdżają chociażby na Dolny Śląsk czy też nad morzem i co warto wspomnieć, taka rehabilitacja lecznicza, którą oferuje Zakład Ubezpieczeń Społecznych, jest całkowicie bezpłatna. ZUS nie tylko finansuje koszty pobytu, pełnego wyżywienia, ale też zwraca koszty dojazdu komunikacją publiczną.
Te wszystkie informacje będzie można uzyskać właśnie na tej ogólnopolskiej konferencji, która związana jest z Dniem Bezpieczeństwa i Ochrony Zdrowia w Pracy oraz z okazji Międzynarodowego Dnia Pamięci Ofiar Wypadków przy Pracy i Chorób Zawodowych, bo pewnie te wszystkie kwestie, które są znane pracownikom, warto przypominać i warto o nich informować.
Tak, dokładnie. Już za niespełna godzinę rusza już siódma edycja Ogólnopolskiej Konferencji. Konferencja realizowana przez Oddział Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Jaśle i w Rzeszowie przy współpracy z Państwową Inspekcją Sanitarną oraz Ogólnopolskim Stowarzyszeniem Pracowników Służb BHP. To wydarzenie, które skupia niespełna 200 przedstawicieli różnych branż, pracowników służby BHP, pracodawcy, przedsiębiorcy. Wartością taką, myślę, dodaną tej konferencji już od wielu lat, o czym świadczy nie cały czas bardzo duże zainteresowanie nią, jest to, że spotyka się świat praktyków także z naukowcami. Gościmy gości z Centralnego Instytutu Ochrony Pracy w Warszawie, Instytutu Medycyny Pracy w Łodzi, którzy przekazują informacje chociażby o tych właśnie wspomnianych przy okazji chorób zawodowych czynnikach szkodliwych dla zdrowia, sposobach zapobiegania przed nimi, ale również praktyczne wskazówki, które są ze strony Urzędu Dozoru Technicznego, Państwowej Inspekcji Pracy, czy też PKP Polskich Linii Kolejowych i to wszystko jest spięte klamrą świadczeń, o które mogą ubiegać się osoby z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Wojciech Dyląg, regionalny podkarpacki rzecznik prasowy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, był gościem Kalejdoskopu.
Dziękuję bardzo.
A ta rozmowa do odsłuchania na naszej stronie internetowej po godzinie 9.
Autopromocja.
Muzyczny wieczór w Polskim Radiu Rzeszów. W piątek o godzinie 20 zapraszamy na spotkanie z zespołem Old Mariners. To grupa folkowa z